Till Lindemann z Rammstein wcale nie miał zostać gwiazdą muzyki metalowej. Był zwykłym gościem z niemieckiej prowincji, wychowującym się co prawda w domu inteligenckim, ale nie mogącym znaleźć swojego miejsca w świecie przez naprawdę długie lata. W domu bywało nieciekawie, relacje między jego rodzicami były naprawdę napięte, a on sam, jeszcze zanim został gwiazdą rocka, był człowiekiem bardzo, ale to bardzo nieszczęśliwym. Żył wiecznie niespełnionymi marzeniami, taplając się w kompleksach i poczuciu niedowartościowania. O tych kłopotach i rzekomo nieosiągalnych marzeniach dzisiaj będzie. Będzie również o tym, jak dopiero w wieku lat trzydziestu czterech został pełnoprawną gwiazdą rocka. Będąc zresztą wówczas człowiekiem absolutnie niedojrzałym, natomiast jednocześnie takim, który naprawdę sporo zdążył przeżyć. Zaprzepaścił świetnie zapowiadającą się karierę sportowca, miał już za sobą ślub i rozwód z pewną kobietą, miał córkę, miał też za sobą rozpad zespołu, z którym odniósł spektakularną porażkę. Sukces natomiast czaił się tuż za rogiem. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam na odcinek o historii legendarnego wokalisty Rammstein. Jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków o tym zespole na kanale, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. W komentarzu podziel się swoją opinią na temat Tilla Lindemanna i zespołu Rammstein. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Rammstein, ale też o wielu innych zespołach być zawsze na bieżąco. Na świat przyszedł czwartego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Lipsku. Mieszkał natomiast w bardzo małej wiosce liczącej zaledwie dwustu mieszkańców. Wendisch Rambow była wsią położoną niedaleko stutysięcznego miasta Schwerin. Pochodzenie zdolności literackich Tilla Lindemanna, które ujawniły się w przyszłości, wydaje się dość proste. Ojciec Werner pisał książki dla najmłodszych, matka Brigitte natomiast była dziennikarką radiową pracującą w zawodzie aż do wczesnych lat dwutysięcznych, przede wszystkim w lokalnych rozgłośniach. Przy takim połączeniu szansa na umiejętne panowanie nad słowem oraz artystyczną przyszłość była w przypadku Tilla Lindemanna dość, no, przyznajcie, wysoka. On sam zresztą niejednokrotnie w wywiadach opowiadał, że zawsze ten zapach książek się gdzieś tam w domu unosił, że słowo zarówno pisane, jak i mówione było pod dachem Lindemannów bardzo ważne. Co więcej, drzwi domu Lindemannów nie zamykały się tak naprawdę nawet na chwilę, ponieważ ojciec organizował w nim spotkania autorskie, mniej lub bardziej zakrapiane, natomiast skutkowało to tym, że Till Lindemann w zasadzie wychowywał się w otoczeniu pisarzy, malarzy oraz innych artystów. Niestety, jak to w przypadku wielu gwiazd rocka bywa, rodzice Tilla Lindemanna się rozstali. Podobno nigdy nie wzięli rozwodu, tylko pozostali aż do końca w separacji. Efekt był jednak taki, że nie mieszkali razem, a pewnie to było w kontekście Tilla najważniejsze.
Dość szybko zaczął sam pisać wiersze. W szkole podobno nie szło mu najlepiej, ale dobrze radził sobie w sporcie, dlatego też dość szybko zapisano go do szkoły sportowej w Rostocku. Tam reprezentował sekcję pływacką. Ze swojej wsi do tego miasta nie miał co prawda zbyt daleko, około siedemdziesiąt kilometrów, natomiast niezależnie od dystansu kształcący się tam sportowcy musieli mieszkać wówczas w internacie celem kształtowania się silnego charakteru, na który to w połączeniu zresztą z tężyzną fizyczną bardzo mocno wówczas we wschodnich Niemczech stawiano. Tillowi ta sytuacja odpowiadała, ponieważ to właśnie wtedy w domu rozgrywało się największe piekło, które poskutkowało separacją rodziców i w konsekwencji wyprowadzką matki do miasta. Ojciec, utrzymując się z działalności czysto artystycznej, wolał pozostać na odludziu. Natomiast bohater dzisiejszego odcinka przeżywał równolegle drugie piekło, które rozgrywało się po prostu w nim samym. Jak opowiada, był bardzo niski, a także dokuczał mu trądzik. W dodatku od samego początku miał skłonność do szybkiego zakochiwania się. Nie akceptował siebie, był odrzucany, no co sprawiło, że koniec końców ta frustracja sięgnęła zenitu. Marzyłem o tej jedynej wielkiej, ratującej mnie miłości. Dzisiaj to są dla mnie prawdziwie traumatyczne wspomnienia. W zasadzie równolegle trwała sportowa kariera Tilla Lindemanna. I w niej działy się rzeczy duże. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku przyszły wokalista Rammstein wybrał się na młodzieżowe Mistrzostwa Europy do włoskiej Florencji, tam zajmując siódme miejsce na dystansie czterystu metrów. To pozwoliło mu zakwalifikować się do wymarzonych Igrzysk Olimpijskich zaplanowanych na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Natomiast niestety występ na olimpiadzie został przekreślony ze względu na kontuzję mięśni brzucha, która nie była rzeczą chwilową, a taką, która uniemożliwiła mu dalsze kontynuowanie kariery sportowej na tym najwyższym poziomie. W kolejnych latach Till Lindemann znajduje się na rozdrożu. Nie ma szans na spektakularną karierę sportową, nie ma również wyższego wykształcenia. Rodzice chcieliby go wysłać na studia artystyczne, natomiast niestety nie jest to możliwe ze względu na słabe wyniki w nauce samego zainteresowanego. Co mu więc pozostało w takiej konfiguracji? No, pójście do roboty. O kulisach opowiada sam Lindemann w wywiadzie dla Sterna, cytowany przez Łukasza Dunaja na potrzeby jego książki o Rammstein. Słabo sobie radziłem w szkole. Oczywiście wszyscy byliby zachwyceni, gdybym studiował malarstwo, literaturę lub coś w tym stylu. Gdy nic z tego nie wyszło, rodzice pomyśleli o rzemiośle artystycznym. Zaciągnęli mnie więc na zajęcia z garncarstwa. Wtedy jednak udało mi się zatrudnić jako czeladnik cieśli w dużym zakładzie budowlanym. To mi wystarczało na życie, chociaż przez rok musiałem stać przy taśmie produkcyjnej. Zostałem wykwalifikowanym pracownikiem, pojechałem na wieś i pracowałem jako kołodziej. Ręcznie wyrabialiśmy koła od wozów i trzonki łopat. No tak, pojechał na wieś, a mówiąc bardziej konkretnie, no powrócił na stare śmieci. Do Wendisch Rambow, do swojego ojca.
I to nie tak, że przez lata ze sobą nie rozmawiali i wówczas doszło do wielkiego pojednania, bo w latach wcześniejszych, już po rozstaniu rodziców, Till jeździł do ojca na wieś, szczególnie w czasie wakacyjnym. Tutaj natomiast z jednej strony mieliśmy powrót na stare śmieci, z drugiej życie Lindemanna na zakręcie. Nie wiedział wówczas, w którą stronę pójść, no i odnowienie relacji z ojcem. Jak pokazał czas, bardzo ważne, gdyż zaledwie dwa lata później Wernera Lindemanna już nie było. Oddajmy głos Tillowi. To było po skończeniu szkoły. Moi rodzice się rozstali, a ja przeprowadziłem się z Rostoku do ojca na wieś. Miałem osiemnaście lat. Przejadły mi się imprezy, byłem znużony miejskim gwarem i tamtymi ludźmi. Chciałem zacząć wszystko od nowa, wszystko uporządkować. Razem z ojcem wyremontowaliśmy dla mnie strych, a on przychodził ciągle do mnie na górę i kazał mi ściszać moją muzykę. Wkurzał się, bo słuchałem przede wszystkim metalu i elektroniki. No właśnie, to był również czas, kiedy te fascynacje muzyczne Tilla Lindemanna się bardzo mocno rozwijały. I nie poprzestał jedynie na słuchaniu muzyki, bo postanowił też sam sięgnąć po gitarę. Niezbyt mu wychodziło, później natomiast sięgnął po bębny, no i tam już szło mu dużo, dużo lepiej. W międzyczasie Till ekspresowo bierze ślub z niejaką Mareike. Dlaczego? No w dużej mierze dlatego, że tak wypada, gdyż na świecie niebawem miała pojawić się jego córka Nele. Szybko się ożenił i równie szybko wziął rozwód. A po relacji z Tillem Mareike zaczęła spotykać się z, uwaga, uwaga, Richardem Kruspe, czyli przyszłym gitarzystą Rammstein. Lindemann i Kruspe znali się wówczas, ale bardzo słabo. Ich relacja stała się oczywiście dużo bliższa, gdy zaczęli razem grać. A to miało nastąpić niebawem, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Schwerinie powstaje pierwszy zespół Lindemanna, First Arsch. Na basie niejaki Jörg Mielke, na bębnach Lindemann, a na gitarach Richard Kruspe oraz Paul Landers. Grają coś na pograniczu punk rocka i rocka eksperymentalnego. Podobno prezentują całkiem widowiskowe koncerty, jak na tamte lata i jak na ówczesny oczywiście no, praktycznie zerowy budżet. Niestety zespół dość szybko się rozpada, natomiast co ciekawe, udało im się wydać jedną płytę, której dziś bez problemu można posłuchać w internecie. Till Lindemann uznał, że kariera muzyczna mu nie wypaliła, więc powrócił do kolejnej, no nazwijmy to klasycznej pracy. Wówczas zajął się wyplataniem koszyków w mieście Schwerin. I on tak sobie te koszyki plecie, a równolegle pan Kruspe, w przeciwieństwie do Lindemanna, cały czas próbując swoich sił w muzyce, postanawia dokonać w swoim życiu kilku zmian. Po pierwsze, to właśnie wtedy zmienia imię z typowo niemieckiego Sven na bardziej międzynarodowe Richard. Oprócz tego wyprowadza się do Berlina i tam próbuje skleić zespół, który zapewni mu wieczną sławę. To nie oznacza jednak, że raz po raz nie powraca w rodzinne strony. Pewnego razu podczas pobytu w Schwerin przechadza się po mieście i słyszy gościa, który ładnie śpiewa, no i idzie za tym głosem. Okazuje się, że ten ktoś śpiewa, wyplatając jednocześnie koszyk za koszykiem. I okazuje się, że ten ktoś to Till Lindemann, którego Kruspe przecież zna, bo grali przez chwilę razem w kapeli.
Jest naprawdę mocno zdziwiony, ponieważ Till wcześniej nie wykazywał jakichś spektakularnych umiejętności wokalnych, no był po prostu perkusistą. Kruspe składa wówczas nieco zagubionemu Lindemannowi propozycję. Dawaj do mnie do Berlina, tam mam zespół, a ty będziesz jego wokalistą. Till wahał się przez jakiś czas, ale w końcu stwierdził, że no w zasadzie nie ma wiele do stracenia. Dobijał już do trzydziestki na karku, a nadal nie miał ustabilizowanego życia, w zasadzie pod każdym względem, prywatnym i zawodowym. Przyszły wokalista opuszcza wówczas swoje rodzinne strony, no tak naprawdę po raz pierwszy na poważnie. Wcześniej pomieszkiwał bowiem raz na wiosce, raz w Schwerin, raz w Rostocku. To były miejsca, które dzieliło od siebie zaledwie kilkadziesiąt kilometrów. Berlin oddalony był o nieco ponad dwieście kilometrów i był terenem równie obiecującym pod kątem rozwoju kariery, co niebezpiecznym. Rammstein powstaje w wyniku połączenia czterech muzycznych składów, w których to mijali się poszczególni jego przyszli muzycy, czyli Till Lindemann, Richard Kruspe, Paul Landers, Christoph Flake-Lorenz, Oliver Riedel oraz Christoph Schneider. Historia jest oczywiście długa i zawiła, a to jest odcinek stricte o Tillu Lindemannie, dlatego jeśli chcecie zobaczyć osobny odcinek o powstaniu Rammstein, a także o bardzo silnych powiązaniach z Polską poszczególnych muzyków tego zespołu, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Finalny skład Rammstein formował się w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim zespół w składzie Kruspe, Riedel, Schneider i Lindemann wziął udział w konkursie świeżych kapel z Berlina. Żeby wziąć udział, trzeba było po prostu organizatorom przesłać swoje nagrania. I w tym celu panowie zarejestrowali pierwszą taśmę demo, oczywiście w warunkach domowych, bo o jakimkolwiek studiu wtedy mogli sobie co najwyżej pomarzyć. Kulisy zarejestrowania demówki zdradza Kruspe. Nocami Till musiał nagrywać swoje partie pod kołdrą. Nie chcieliśmy przeszkadzać sąsiadom. Wysłaliśmy tę taśmę na organizowany przez miasto konkurs i zwyciężyliśmy. Na demówce znajdowały się pierwsze wersje utworów, które później trafiły oczywiście na debiutancki album Rammstein. I wtedy życie Tilla Lindemanna odmieniło się całkowicie. Zespół podpisał kontrakt, grał wiele koncertów, a nad debiutancką płytą pracował w Sztokholmie. Płyta Herzeleid na sklepowych półkach pojawiła się dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i nie od razu odniosła spektakularny sukces. Zespół musiał dużo koncertować i to właśnie czynił. Jeszcze w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym wyruszył w europejską trasę jako support zespołu Clawfinger. To wtedy właśnie panowie dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku po raz pierwszy zagrali w Polsce, konkretnie w warszawskiej Stodole. A chwilę później ich sława urosła do naprawdę ogromnych rozmiarów nie tylko w Niemczech, ale w całej Europie, na całym świecie. Wszystko to za sprawą legendarnego Davida Lyncha, z którym to menedżerowie Rammstein nawiązali kontakt w celu wyreżyserowania jakiegoś odjechanego teledysku dla zespołu. Pieczątka, że wideoklip wyreżyserował sam David Lynch, byłaby przecież reklamą samą w sobie.
Legendarny reżyser nie podjął się jednak wyzwania, ale pracował akurat nad nowym filmem Zagubioną autostradą i jakoś tak mu ten Rammstein podpasował. Zwrócił się więc do zespołu z wiadomością zwrotną, czy nie chcieliby, aby ich utwory znalazły się po prostu w jego nowym filmie. To było oczywiście pytanie retoryczne. Kiedy Lynch pytał o coś takiego, po prostu nie można było się nie zgodzić. Szczególnie że ścieżka dźwiękowa tego filmu to dziś sprawa absolutnie kultowa. Rammstein, Marilyn Manson, Nine Inch Nails, The Smashing Pumpkins. Z dzisiejszej perspektywy prawdziwie gwiazdorska obsada pod kątem muzyki. Film trafił do kin na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i od razu przysporzył zespołowi popularności. Album numer dwa wydawali już jako gwiazdy ze ścieżki dźwiękowej Lyncha i z pierwszą złotą płytą w Niemczech na koncie. W tym momencie dosłownie chwila przerwy i zaraz wracam do treści dzisiejszego odcinka. Bardzo chciałbym bowiem podziękować wszystkim, którzy postawili mi wirtualną kawę w miesiącu maju. Na ekranie wyświetlają się teraz wszyscy, którzy zdecydowali się wesprzeć kanał w trwającym teraz miesiącu i którym to ogromnie, naprawdę ogromnie dziękuję. Jeśli natomiast Ty też masz ochotę wesprzeć to, co robię na tym kanale, moją robotę symboliczną kawą, no to oczywiście link jest w opisie. Każdemu wspierającemu podziękuję osobiście w kolejnym odcinku newsowym, magazynie Kulturka, a taka lista z podziękowaniami będzie się też pojawiać co jakiś czas w odcinkach o historiach zespołów i artystów, takich jak ten. A teraz lecimy już z dalszą częścią dzisiejszego materiału. Druga płyta, Sehnsucht, odniosła już znacznie większy sukces komercyjny. Zasługą tak wielkiego sukcesu były przede wszystkim niesamowicie przebojowe single. Aż tak wielkich hitów na debiucie nie było. Engel oraz Du Hast były utworami, które album wypromowały bardzo, bardzo mocno. Till Lindemann, bohater dzisiejszego odcinka, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w wywiadzie dla polskiego pisma Tylko Rock zdradził naprawdę sporo szczegółów na temat tej płyty. Między innymi opowiadał o ówczesnym podziale ról w zespole. Każdy ma swoją sferę, w której czuje się najlepiej. Ja na przykład dostaję podkład i zastanawiam się, jaki dobrać do niego tekst. Ktoś inny interesuje się programowaniem, jeszcze inny siedzi przy komputerze i wymyśla melodię. Każdy z nas przynosi własne zadanie domowe. Wszystko składamy w sali prób. Tak powstają nasze piosenki. Odpowiadał również na stwierdzenie dziennikarza Roberta Grodkowskiego, że teksty piosenek Rammstein prowokują. Kiedy ktoś prowokuje, ludzie o nim mówią. Zespół, który chce zaistnieć, musi prowokować. Prowokacja nie jest zresztą niczym nowym. Jest obecna w sztuce od dawna, czy to w malarstwie, czy w teatrze. Z drugiej strony nasze teksty skłaniają do myślenia, do zastanowienia się nad pewnymi sprawami. Płyta Sehnsucht ugruntowała pozycję Rammstein nie tylko na niemieckim, ale również na wszelkich zagranicznych rynkach. Kolejne albumy również odnosiły wielkie sukcesy komercyjne, ale nie obywało się bez konfliktów w zespole, wewnętrznych konfliktów, które to, na przykład podczas nagrywania Mutter, prawie doprowadziły do rozpadu.
Zresztą Rammstein miał się w trakcie swojej kariery rozpaść naprawdę wiele razy, a nie rozpadł się nigdy. Pewnie w dużej mierze dzięki niesamowitym wyczuciu muzyków co do tego, kiedy przychodzi czas, w którym należy się od siebie odsunąć, należy od siebie odpocząć. Bo pamiętajmy, że skład osobowy Rammstein od samego początku jest niezmienny. I kiedy atmosfera w zespole nie idzie w tę stronę, w którą powinna, Rammstein potrafi zniknąć ze sceny na dobrych kilka lat po to, żeby później powrócić z kolejną świetną płytą i z dawką dobrej, pozytywnej energii. Zajrzyjmy teraz nieco bardziej w głąb Tilla Lindemanna. Było trochę o Rammstein, bo być musiało. To przecież ogromna część życia tego artysty. Zawodowa część życia, dzięki której stał się multimilionerem i dzięki której mógł pozwolić sobie również na inne, nazwijmy to artystyczne zachcianki, w których mógłby się spełniać, ale na których też dzięki swojej pozycji może dziś zarabiać. No tak, zgadza się, Till Lindemann to nie tylko Rammstein. Muzycznie to również u niego kariera solowa, którą prowadzi pod swoim imieniem i nazwiskiem, a także projekt pod nazwą Lindemann, po prostu który współtworzy z Peterem Tägtgrenem. To dla wokalisty sprawa bardzo ważna, aby poza zespołem realizować się też na kilku innych artystycznych polach. W jego przypadku mamy więc aż trzy pola muzyczne, a także jedno pole poetyckie, bo artysta wydał również kilka tomików z wierszami. W rozmowie z Tillem Lindemannem z dwa tysiące piętnastego roku na łamach Noise Magazine Łukasz Dunaj cytuje artyście fragment jego własnego wiersza. Nie jestem zły, nie jestem prawdziwie dobry, nie jestem podły, nie jestem dobrym człowiekiem. Docenia szczerość Tilla i pyta go, czy właśnie taki jest. Trochę dobry, a trochę zły. Till Lindemann odpowiada dziennikarzowi tak. Myślę, że taka jest większość z nas. Mam w sobie wiele sprzeczności. Są dni, kiedy czuję się łajdakiem bez serca, a kiedy indziej patrzę na siebie jak na człowieka z sercem na dłoni. Oba te wizerunki nie są zresztą prawdziwe, ponieważ ludzie nie są tylko dobrzy lub źli. Tak samo jest ze mną. Generalnie czuję się jednak teraz szczęśliwy we własnej skórze. Kiedy byłem młody, czułem się wiecznie nieszczęśliwy, zły, przygnębiony. Cierpiałem za cały świat, taplałem się w poczuciu krzywdy. Marzyłem o rzeczach, które były dla mnie kompletnie nieosiągalne i dręczyłem się tym, że nie jestem w stanie ich zdobyć. Pakowałem się w ciągłe kłopoty. Teraz też mi się to jeszcze zdarza, ale pogodziłem się sam ze sobą. A więc Lindemann nie ukrywa, że ta smutna i mroczna przeszłość cały czas się za nim ciągnie. Natomiast powiedzmy sobie wprost, gdyby nie te doświadczenia, pewnie nigdy nie zostałby tak wybitnym artystą. W ramach projektu Lindemann wokalista wraz z Peterem Tägtgrenem wydał dwie płyty. Od dwa tysiące czternastego roku, bo to właśnie wtedy ten duet zaczął działać. Obie płyty ukazują Tilla w nieco innym wydaniu niż tym z Rammstein. Debiutancki album formacji Lindemann to rzecz stworzona z naprawdę dużą dozą dystansu. Jest przede wszystkim żartobliwie, ale momentami też poważnie. Sam głos Tilla Lindemanna jest przecież na tyle specyficzny, że jednak wyraźnie słychać, iż śpiewa tutaj ten gość z Rammstein, co w zasadzie z automatu nasuwa skojarzenia z tym macierzystym zespołem. Natomiast jest to oczywiście muzyka inna, bardziej swobodna artystycznie. Kiedy ma być dla żartów, jest dla żartów. Kiedy ma być na serio, jest na serio. Ale przede wszystkim daje Lindemannowi takie poczucie dużego komfortu, że płyty wydawane właśnie pod nazwą tej formacji no nie muszą osiągać fenomenalnych wyników sprzedażowych. Mogą sprzedawać się fatalnie, bo przecież i tak projektem numer jeden, na którym Till Lindemann zarabia ogromne pieniądze, zawsze będzie Rammstein. Prawda jest jednak taka, że muzyka formacji Lindemann cieszyła się bardzo dobrym przyjęciem i ten luz podczas tworzenia materiału wpłynął na jego jakość pozytywnie. Łukasz Dunaj przeprowadził kolejną rozmowę z Tillem Lindemannem, tym razem w dwa tysiące dziewiętnastym roku i tam zadał mu bardzo ciekawe pytanie na temat tego projektu. Mianowicie, jakie potrzeby oraz ambicje próbuje on zrealizować pod nazwą Lindemann, skoro z Rammstein osiągnął już absolutnie wszystko, co było do osiągnięcia. Dziennikarz pyta wokalistę wprost, czy ma coś jeszcze sobie lub innym do udowodnienia, a Till Lindemann odpowiada. O to chodzi, że zupełnie nie. Tu nie ma niczego do udowadniania. Ten projekt oparty jest na zabawie i przyjaźni. To zupełne przeciwieństwo Rammstein. Tam decyzje dzielone są przez sześć osób i każdy może mieć zupełnie inną opinię od pozostałych. A wszystkie działania, które podejmujemy, mają duży wpływ na życie nie tylko nasze, ale też całej rzeszy ludzi, bez których pracy ten zespół nie byłby tym, czym jest. W Lindemann nie ma tej presji, nie ma oczekiwań, które musimy spełniać. Robimy, co chcemy i kiedy chcemy. To dla mnie niesamowicie wyzwalające uczucie. Lindemann opowiada dalej, tym razem o współpracy z Peterem Tägtgrenem. Z Peterem znamy się od lat, świetnie się dogadujemy i praca z nim przypomina mi wakacje. Od czasu do czasu pojawia się okienko czasowe w naszych grafikach i wtedy piszemy do siebie coś w stylu: hej, zróbmy coś szalonego. Na szczęście mamy ten komfort, że możemy to zrobić. Nie czuję przy tym większej odpowiedzialności. Jeżeli coś nam z tego wyjdzie, to super. Jeżeli nie, to trudno, a przynajmniej spotkam się z przyjacielem. W Lindemann chce się przede wszystkim dobrze bawić i czuć satysfakcję z dobrze wykorzystanego czasu, bo tego nigdy nie mamy w nadmiarze. Till dodaje też, że zwyczajnie potrzebuje tego projektu, żeby odreagować mocne napięcia, które oczywiście wiążą się z funkcjonowaniem w tak ogromnej machinie, jaką jest Rammstein. Nie on pierwszy i nie ostatni decyduje się na taką pewnego rodzaju formę ucieczki od zespołu numer jeden. I pewnie to, że panowie z Rammstein realizują się również właśnie na swoich takich osobnych polach, tak jak Richard Kruspe z Emigrate chociażby, no to sprawia między innymi, że ten zespół jest tak długowieczny. Bo umówmy się, takie rzeczy w świecie muzyki praktycznie się nie dzieją, żeby zespół przez trzydzieści lat trwał w niezmienionym składzie, w dodatku aż sześcioosobowym.
W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wokalista wydał pierwszy album solowy zatytułowany Zunge. Płyta pojawiła się na sklepowych półkach trzeciego listopada i odniosła, trzeba przyznać, całkiem duży komercyjny sukces. W międzyczasie oczywiście wokalista sporo koncertował z tym solowym materiałem, a także bardzo intensywnie działał z Rammsteinem. Zespół wydał bowiem na przestrzeni kilku ostatnich lat dwie świetnie przyjęte płyty i zagrał aż sto czterdzieści jeden stadionowych koncertów. Klasyczny Rammstein. Po czasie wzmożonej aktywności zawsze przychodzi u nich czas na długą, e, przerwę. Nikt nie wie jak długo, nikt nie wie, czy jeszcze w ogóle do nas wrócą. Miejmy taką nadzieję.